Guten Tag! Z tej strony Filip, a czemu Guten Tag? Bo dzisiaj będziemy zwiedzać niemiecki kombinat, w którym produkowano bardzo, bardzo, bardzo dużo materiałów wybuchowych.
W tym odcinku wejdziemy do ogromnych silosów, porozmawiamy o bezpieczeństwie, zrobimy ognisko na dachu budynku i spędzimy w nim noc. Następnego dnia wyruszymy na poszukiwanie ogromnej elektrociepłowni z kominami i zejdziemy do jej podziemi.
Kombinat pracował w czasie II wojny światowej. Produkowali tam bardzo, bardzo dużo materiału wybuchowego. Przejęli to Rosjanie, bo Niemcy się stamtąd wyprowadzili, czy tam wygonili ich Rosjanie. No i przejęli to, wywieźli cały sprzęt na wschód, a większość rozwalili jak to Rosjanie. No i zobaczymy, jak to dzisiaj wygląda. Mamy ze sobą dwa radia. To co? Widzimy się na miejscu. To oczywiście zakaz, klasyka. Teraz będziemy szukać wielkich silosów i będą one pewnie pierwsze i będzie ich tam kilka. Takich bram, w których właśnie stoję, jest takich bardzo dużo, bo ten cały obszar jest ogromny. Mierzy ponad 35 km kwadratowych. No i mamy pierwszy obiekt, ale jakoś nieciekawy, ale zobaczymy na pewno. Coś niewiele z tego zostało, ale coś tutaj jest. Widać, że wszystko zajęła roślinność. Za mną są właśnie dawne silosy, w których trzymano etanol. Dotarliśmy już do pierwszego silosu. Nikt by nie chciał tu wpaść. Tu jest jakieś 20 metrów na oko. Tam widać, że jest wejście, to spróbujemy zejść i pokazać Wam to od środka. Teraz pokażemy Wam z góry silos. Oczywiście my latamy legalnie, więc zgłosiliśmy nasz lot w dron radar. Idziemy teraz obczajać następny silos. Jesteśmy dokładnie przy drugim silosie i wchodzimy teraz do środka. Zawieszę sobie tutaj plecak. No i to jest w ogóle jedyne wejście w całym obszarze chyba. Jak wchodzicie w takie dziury, pamiętajcie, żeby zawsze wchodzić samymi nogami, a nie głową, bo wtedy możecie utknąć i nikt wam nie pomoże, chyba że jesteście z kolegami. Radio mi spadło.
Oj. Tu musiały być jakieś szczelne drzwi do tego zbiornika. Po rurach. O Boże, żaby się wystraszyłem. To jest bardzo fajny efekt w ogóle. Wyobraźcie sobie, że to wszystko było wypełnione alkoholem, czyli etanolem. I zobaczcie, ile tego musiało tutaj być. Wygląda to jak jakieś miejsce, w którym miałyby właśnie tutaj lądować helikoptery i taki włas się zamyka, bo to jest naprawdę ogromne. Tutaj w tym zbiorniku jest dużo dziur i szczelin i pęknięć. Zastanawiam się, czy tutaj nie był przypadkiem jakiś jeszcze metalowy, w którym przetrzymywano ten etanol i żeby nie wypłynął, bo jakby nie było tego tutaj zbiornika, to by raczej wypłynął. Było takie pęknięcie, to może do samej góry. Może tego alkoholu nie było aż tak dużo, ale i tak by się wylewał. A wiecie, dlaczego to nie miało dachu? W razie wybuchu tego etanolu nie rozwaliłoby sąsiednich budynków. Tylko by cała siła poszła do góry. Spróbuję jakoś tutaj postawię nogę. Życie. O, tu jakiś pręt. Się złapać. Mały challenge, spróbuję przeskoczyć na drugą stronę. Trochę się boję, bo nie wiem, co to jest za woda. Na luzie to przeskoczyłem. Idziemy zobaczyć teraz ostatni silos, bo i tak będzie wyglądał tak jak wszystkie inne. No i później nie będziemy już patrzeć na silosy. No i zobaczymy, jak to wygląda. Pewnie jak w każdym silosie będzie to samo. No, to samo. No to hop w dół. W ogóle dziwne jest to, że w środku roślinność daje sobie radę. Wygląda to jak jakaś mini dżungla. Dziwne są tutaj takie wejścia w dół.
Wszystko jakieś... Najbardziej dziwi mnie to. Musiały tutaj stać jakieś maszyny, które produkowały tą, albo przepompowywały w te rury. I one szły tam dołem, dołem i do silosów. Czyli jakaś hala. Ale widać, że Rosjanie stąd wszystko zabrali. Znalazłem coś, do czego nikt nie chciałby wpaść. Trzeba użyć latarki. O, zobaczmy do drugiego. Da się tutaj wejść, ale później już stamtąd chyba nie ma szans, że wyjdziesz. Musielibyśmy mieć ze sobą liny, a nie mamy. Jeśli podobają się Wam nasze przygody, <clears throat> możecie i też byście tak chcieli, to musicie po prostu porozmawiać z rodzicami na ten temat. Pokażcie nasz kanał rodzicom, może ich zachęci to i będziecie spędzać czas tak jak my. I może zgodzą się na zrobienie takich samych wypraw.
Filip, gdzie jesteś?
Na górze
Dobra, słuchaj uważnie, ja zszedłem na dół, tutaj w stronę wschodnią. Jeżeli... Co robisz w ogóle?
rozmawiam z widzami.
Okej, dobra, to jak skończysz, to idź na wschód. Tu jest fajna miejscóweczka.
Dobra, już lecę. Dobra, a teraz lecimy na miejscówkę. Coś nie mogę taty znaleźć, ale pamiętajcie, że w takich sytuacjach nie można panikować. Jak
No już tutaj powinieneś dojść.
macie radio, to pamiętajcie, że zawsze można się z nimi skontaktować. Idę już, tylko nie wiem, gdzie jesteś.
Słuchaj, ustaw się w tej chwili, a minąłeś ostatni silos?
Tak?
Ustaw się tak, żebyś mieć za plecami i silos, i słońce i wtedy iść na wprost. Jak zobaczysz drogę, to wyjdź na drogę i idziesz drogą cały czas, mając słońce po prawej stronie.
Okej. Zawsze jak macie telefon lub radio, to możecie się skontaktować z opiekunami lub rodzicami. Drogę znalazłem i zaraz pewnie znajdę tatę. I zawsze, jak się zgubicie, nie macie przy sobie radia tak jak my lub telefonu, to zawsze pamiętajcie, że żeby stanąć w tym miejscu, w którym ostatni raz się widzieliście, bo on tam na pewno przyjdzie. No już tata jest znaleziony, wszystko jest dobrze.
Jak wchodzicie w różnych fabrykach lub na przykład zniszczonych elektrociepłowniach, to pamiętajcie, że zawsze jest takie coś jak studzienka i są odkryte i nie fajnie by było tam wpaść. Dlatego w nocy nie chodzimy, albo jak mamy mocną latarkę, to też musimy patrzeć pod nogi. No, to jest dopiero fajne. Tutaj chociaż połazimy. Tam w ogóle coś jeszcze jest. Jak tutaj będą warunki, to tutaj nockę zaliczymy. To miejsce. Tutaj na pewno były jakieś maszyny, a na górze na przykład było miejsce na przykład do spania dla Niemców. Ostatnio wpadliśmy na taki fajny pomysł, że będziemy rozstawiać nasze wizytówki o naszym kanale w różnych miejscach, w których jesteśmy. A jak znajdziecie jakąś, dajcie znać. Fabryka została zrobiona na cześć Alfreda Nobla, który wynalazł dynamit. Tak jak mówiłem, eksploratorzy mówią na to hotel. Dlatego to miejsce nazywają hotelem, bo są tutaj balkoniki. No nie fajnie by było wpaść w którąś z tych dziur. Ale ogólnie fajne miejsce na kimanie, ale nie fajne miejsce na chodzenie w nocy. I też bardzo niebezpieczne. Mamy szczęście, że nie jesteśmy właśnie na dachu, bo na dach się też da wejść. Bo się rozpadała mrzawka, ale jest przyjemna. Posiedzimy tutaj, trochę odpoczniemy. I tata mówił, że nie rozpocznie się deszcz. A tutaj co? Deszcz. Miniaturowa tęcza u nas w lesie. Najmniejsza, jaką widziałem w życiu. No i zaczęła się zapowiadana burza. Myśleliśmy, że jakoś nas ominie. Znaleźliśmy wejście na dach, ale czemu tutaj rosną drzewa? Jest. Jestem na dachu. Dokładnie to... Teraz jestem na dachu. Wydaje się wam, że jesteśmy w zwykłym lasku. Widać, że są drzewa. A zobaczcie sobie tam. A jesteśmy właśnie na dachu budynku poniemieckiego. Tego nigdy nie róbcie.
Przestało już padać, idziemy oglądać oczyszczalnię ścieków i później elektrociepłownię. Wow. Mały korytarzyk, schodki, no i tu na końcu wyjście. Musiałoby to być jakieś schrony w razie ataku. Tutaj były siedzenia i musieli tutaj siedzieć w razie ataku. Mądrze zrobione. No wyjdę sobie tak z plecakiem dla treningu. Bokiem się ustawić. No i wylazłem. Padało zaledwie godzinka, a już tyle wody. Znalazłem jakąś bardzo dziwną konstrukcję, ale widać, że to jest wodna, bo tutaj był jakiś zbiornik, tutaj się wlewała i tam coś się działo z tą wodą. Tutaj gdzieś musiała wlatywać ta woda i po prostu być gdzieś oczyszczana. Bardzo dziwne daszki. Mi się wydaje, że tutaj siedzieli w środku żołnierze z karabinami i po prostu pilnowali terenu. Albo i nie. Ja mam po prostu taką wyobraźnię. No to jest chyba już oczyszczalnia ścieków. Wylazłem na balkon i patrzcie na to. Jakiś dziwny zbiornik. Nieduży. O, dwie żabki są. Nie mam pojęcia, co to jest. Jesteśmy już na górze. Ciekawe, po co im były takie małe okienka strzelnicze. Przecież oni mieli obserwować pożary. O, a tutaj zwisały węże strażackie. O, zobaczcie, na górze są zaczepy. I to wszystko wisiało w dół, na sam dół. Mamy już godzinę 19. Idziemy do samochodu po nasz sprzęt do spania i jedzenia. Będziemy spać w tym budynku, a naprawdę to jest nie hotel, a budynek nitracji z celulozy. No chyba tutaj będziemy spali z takim widokiem. Mam taką sprytną kuchenkę gazową i na niej sobie szybko zagrzejemy jedzenie.
Najpierw przykręcam palnik. Musi być mocno przykręcony, żeby być szczelny. Mamy takie racje żywnościowe. Ja będę jadł risotto z keczupem, z pomidorami, a to będzie mojego taty łazanki z pieczarkami. Po tym dniu to risotto wygląda jak jakiś bilion dolarów. Jeszcze jak pachnie. Dobra, do gara. Nic. O. Moja ulubiona kolacja gotowa. Zacząłem jeść, jest bardzo pyszne. Będzie się dobrze spało jeszcze z takimi widokami. No, nie ściemniałem. Mówiłem wam, że będzie ognicho, no i jesteśmy teraz na dachu fabryki i sobie tutaj rozpaliliśmy ognicho. A teraz poproszę was, żebyście chwilę posiedzieli ze mną przy ognisku. Ta fabryka nosi nazwę Alfred Nobel. A wiecie, kim był Alfred Nobel? On wynalazł dynamit. Na swoim wynalazku zarobił wielkie pieniądze, a ponieważ zobaczył po latach, że ludzie wykorzystują ten dynamit do złych rzeczy, dlatego postanowił nagradzać ludzi, którzy wymyślali coś lepszego niż wybuchy i niszczenie. I właśnie stąd się wzięła Nagroda Nobla. Nie ma nic lepszego niż posiedzieć przy ciepłym ognisku. A jutro przed nami kolejne wyzwania. Musieliśmy trochę zwiększyć naszą czujność, bo widzieliśmy, że ludzie chodzą z latarkami, ale teraz są daleko, więc nie będą widzieć tak naszego płomienia. Dzisiaj już nie nagrywamy i widzimy się jutro. Siemanko widzowie, mówiłem, że jutro się spotykamy i się spotkaliśmy. Nocka była bardzo fajna, było ciepło. Teraz jem sobie bułkę i ciepłą herbatkę. No już opuszczamy nasz hotelik. Fajnie się spało i za darmo to uczciwa cena.
Jesteśmy już po drugiej stronie całego kompleksu. Idziemy teraz do naszych kominów, a za mną jest jednostka wojskowa, gdzie spotkałem przemiłego żołnierza, któremu dałem wizytówkę i powiedziałem, że też będę interesował się wojskiem i on powiedział, że bardzo fajny pomysł. I jeśli teraz oglądasz ten film, to bardzo Cię pozdrawiamy. No i znaleźliśmy kominy. Są obok samej, samiutkiej bazy wojskowej. Zobaczcie, znalazłem taki bezpiecznik stary. Kiedy szliśmy do komina, zauważyliśmy też taki duży obiekt elektrociepłowni, dlatego oczywiście, że tam zajrzymy. Wyobraźcie sobie, że to wszystko tutaj kiedyś pracowało i tutaj musiało być serio też głośno. Tam chodźmy zobaczyć, bo tam mnie też ciekawi. O, uwaga! Widzicie? Niebezpiecznie. O, panie. Chodźmy, zajrzyjmy najpierw od tej strony. Mamy podziemia, wbijamy tam. Mam taką lekką klaustrofobię, ale jakoś sobie tam poradzę. Ciekawe, po co oni tutaj zrobili takie wygięte? Idziemy. Przyciskamy się tu i idziemy tam. Aha, tu jest już wyjście. Nie uwierzycie, jak tutaj wszystko ładnie się zachowało. To chyba budynek, który najładniej się zachował z naszych wszystkich, które dotąd obejrzeliśmy. Chodźcie sami zobaczcie. Wszystkie ściany tam. W ogóle. Mieli rozmach germańscy oprawcy. Zapomnieliśmy dodać, że czemu Adama nie ma, bo Adam jest na wycieczce w Paryżu i pewnie też żałuje, że nie pojechał z nami. Zobaczcie.
Tutaj musiał coś zdechnąć. Albo, no, tego trochę boję się tam iść. Ale co tam? Kupujemy wizytówek. Takie patrzę i takie. Zawsze trzeba mieć czapkę daszkiem do tyłu, jak się wchodzi w jakieś podziemia, bo można walnąć i... No sami wiecie co. Dead. O Boże. Tutaj chyba nikt nie chciałby wpaść. Przypominamy o wizytówkach, które zostawiamy w różnych miejscach. I jak znajdziecie jakąś, to dajcie linka. To dajcie znać. Proszę. Tam się nie da. No w sumie tam można sobie wejść, po prostu wyjść. No to próbujemy. Dobra. Wyszliśmy teraz, idziemy na górę. A teraz jak ktoś ma lęk wysokości, to niech lepiej zamknie oczy. Patrzcie na to. Nie znoszę ciasnych miejsc, ale takie wysokości uwielbiam. Tylko wiem, że one są bardzo niebezpieczne. Ale nade mną są tory kolejowe. Tutaj pociąg i dziwne, że jak to wytrzymało to, że pociąg przejeżdżał przez te tory, jak przecież mogło się wszystko zawalić. I tutaj był wsypywany węgiel. A teraz zapraszam Was na ślizgawkę do piekieł. Idziemy szukać kominów. Wlazłem na miejsce, w którym była suwnica, czyli taki wielki dźwig, który po prostu z pociągu dawał węgiel do różnych dziur, takich na przykład jak ta. No to mamy w końcu już kaminy. Wchodzimy do środka. Wow, tu jest efekt.
Oho! Chodźcie sami zobaczycie. Wiecie na pewno, że nasze filmy są frajdą, ale pamiętajcie, że też wkładamy w nie dużo pracy, musimy się przygotować do tego wszystkiego. Film trzeba złożyć, więc to nie jest wszystko tak łatwo. Nasza wyprawa po prostu dobiega końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję też, że obejrzeliście do końca i pamiętajcie, że szukamy też fajnego sponsora, który mógłby nam latarki zaproponować, bo za dobrych też nie mamy.